Ja zawsze kochałam skok wzwyż, także gdzieś tam to serducho cały czas biło. E, Na pewno takie pierwsze starty bardzo niepewne, bardzo takie kontrolne, bardziej techniczne. E, Wiadomo, że w tym roku startujemy na hali bez trenera. To też bardzo komplikuje sprawę, no bo gdzieś tam trzeba sobie radzić samemu z tą techniką, z tym rozbiegiem. E, No ale ja już tak mam, że się po prostu nie poddaję. Jestem taką wojowniczką i mam nadzieję, że do Mistrzostw Polski gdzieś tam e, uda się tą formę wznieść do góry.
Przede wszystkim jak zdrowie, no bo wiadomo, że się borykałaś z różnymi problemami. Teraz możesz skakać bez bólu, bo to chyba naj, najważniejsze.
Tak, na razie zdrowie odpukać dopisuję, e, także możemy spokojnie sobie trenować. Bardzo dużo czasu poświęciłam w tym roku na obudowanie się gdzieś tam siłowe, taką stabilizację i tak dalej. Odpuściłam trochę kwestie motoryczne właśnie, żeby się trochę wzmocnić i żeby te kontuzje mnie omijały. E, Także na ten moment mogę powiedzieć, że pod tym względem jestem na pewno dobrze przygotowana. Trochę motoryka mimo wszystko na tym ucierpiała. E, Myślę, że to się da odbudować do sezonu letniego. Czy na hale uda się uzyskać taką pełną formę, to nie jestem tego taka pewna, ale gdzieś tam głową zawsze można nadrobić i to swoje skakać.
A z jakimi nadziejami pojedziesz na te mistrzostwa, które są za niespełna trzy tygodnie?
No pierwsze trzeba zrobić w ogóle minimum, żeby pojechać na Mistrzostwa Polski, to jest pierwsza sprawa. E, powiem szczerze, nie wiem, wszystko pewnie będzie pokazywały, będą pokazywały starty gdzieś tam kolejne dwa w ten weekend i następne. E, zobaczymy, jak będzie wyglądał rozbieg, technika, ale mam nadzieję, że na tych wysokościach gdzieś tam metr osiemdziesiąt i w górę da się skakać. E, o ile to wszystko się poskłada, o ile ktoś tam faktycznie nam podpowie, bo no nie ma co ukrywać, że jak nie ma trenera Walczaka na, na trybunach, to bardzo ciężko się skacze i gdzieś tam wszyscy trzymamy kciuki, żeby szybko wrócił. E, ale taką wiarę i nadzieję mam na to sto osiemdziesiąt, żeby faktycznie na tych Mistrzostwach Polski latać.